Cześć! Dzisiaj chciałabym zaprosić Was do recenzji drugiego tomu trylogii Czerwień autorstwa Lindy Nagaty, a drugi tom nosi tytuł Ciężkie próby. Jak pewnie pamiętacie, jakiś czas temu miałam przyjemność recenzować pierwszy tom tej trylogii. Bardzo serdecznie zapraszam, bo jeżeli nie czytaliście jeszcze tej książki, to troszeczkę Wam rozjaśni background, bo w tej chwili skupię się na tym, co dzieje się w drugim tomie. Zacznę może od tego, że Nagata cały czas fenomenalnie tworzy ten świat. Nie widzę jak gdyby różnicy w jakości jej pisarstwa pomiędzy pierwszym a drugim tomem. I tak, tak samo jak mówiłam o tym w pierwszym tomie, książka jest ciężka. Czyta się ją bardzo ciężko, ponieważ jest pełna takich bardzo nasyconych obrazów, opisów, rozmów. Nie oznacza to, że czyta się ją źle, ale wymaga naprawdę sporo czasu i skupienia, więc raczej ciężko będzie czytać tę książkę w tramwaju czy w autobusie. Uwaga, spoiler, opowiem Wam troszeczkę o fabule, ponieważ pierwszy tom zakończył się podczas operacji Brzask, gdzie James Shelley i jego oddział Apokalipsy wykonali nieoficjalną misję. Jak wiemy, zakończyła się ona delikatnie rzecz ujmując niezbyt dużym sukcesem, ponieważ z jednej strony swój cel osiągnęli, z drugiej strony stracili kilku przyjaciół. No i cała akcja książki rozpoczyna się przed sądem wojskowym. Przed budynkiem sądu protestuje mnóstwo osób, którzy żądają wolności dla oddziału Apokalipsy. W środku toczy się tak naprawdę kolejna bitwa pomiędzy politykami, biznesem, a tymi biednymi żołnierzami, którzy są jak gdyby w tej <laughs> chwili bardzo na widelcu. I moim zdaniem jest to książka o wolności, paradoksalnie, bo jest tam nadal bardzo dużo polityki, wielkich korporacji, wojska, cały świat przecież otrząsnął, nie otrząsnął się jeszcze po dniu Komy, czyli serii wybuchów nuklearnych, które zrobiły całkowity blackout i, i wytrąciły to technologiczne społeczeństwo z, ze swoich utartych rowków. Ale to jest książka o wolności i zadająca pytanie przede wszystkim, czy w tym współczesnym świecie człowiek tak naprawdę może być wolny, czy tytułowy James Shelley w różnych jak gdyby momentach swojego, swoich przygód życia i funkcjonowania, czy on tak naprawdę jest wolny, czy on cały czas nie jest przypadkiem własnością armii, korporacji, czy cały czas nie jest coś uwikłany i tylko wydaje mu się, że żyje tą iluzją wolności. Ja bardzo serdecznie polecam Ciężkie próby, nie mogę się doczekać trzeciego tomu. Mam nadzieję, że już mieliście okazję przeczytać pierwszy. Jeśli tak, podzielcie się z nami koniecznie swoimi wrażeniami i gorąco zachęcam do przeczytania Ciężkich Prób. Trzymajcie się, cześć!
Jeśli macie jakieś uwagi i chcecie się nimi podzielić z nami, z innymi czytelnikami, koniecznie piszcie w komentarzach na Facebooku, na YouTubie, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo dziękujemy, mamy nadzieję, że Wam się podobało.